Siemaneczko kochani, witajcie w najnowszym odcinku. W tym odcinku przedstawię Wam markę Nutu. Wiele było pytań przez ten ostatni tydzień a propos tej marki. Tak, jest to marka moja, może nie tyle moja, ale marka, w którą jestem zaangażowany. Jest to jedyna marka od siedmiu ośmiu lat, kiedy zajmuję się streetwearem, polska, którą jestem w stanie Wam polecić. I zaraz pokażę Wam cały proces od produkcji, od pomysłu przez całą drogę do gotowego produktu i wtedy zobaczycie, dlaczego ta marka jest premium i czym różni się od innych. Przez lata miałem zasadę. Nie reklamuję polskich marek. Wiele marek do mnie podbijało, płacili dużo, naprawdę, w pięć, dziesięć, piętnaście, a ostatnio nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych. Nic z tego nie wziąłem, wiecie dlaczego? Bo nie chciałem was oszukać, bo jak ja coś polecę wam, wy to kupicie, ja tych ludzi nie znam. Ja nie siedzę na magazynie, ja nie pakuję tych paczek, ja nie wiem tak naprawdę, jaka jest jakość materiału, bo nie przeprałem tego pięćdziesiąt razy, tak jak na przykład Blues Nutu. Nie byłem w stanie wam tego zagwarantować, a dla mnie takie moje dobre imię, że polecam coś fajnego, było dużo ważniejsze niż pieniądze. Dlatego dopiero po tylu latach byłem w stanie dostarczyć wam produkt, którego ja się nie wstydzę. Wiecie, trzeba było zebrać na to budżet, nie będę tutaj nikogo oszukiwał. Dobre rzeczy kosztują w produkcji, ludzie kosztują, dobrzy ludzie, którzy, których poznałem na, na swojej drodze, pokazali mi, że można inaczej. Ja uwierzyłem w ten projekt, oni uwierzyli w ten projekt i dlatego teraz mamy to, co mamy. Jest Nutu i chcę wam pokazać, czym się różnimy od innych. Kochani, w Nutu, jak już wspomniałem, bardzo mocno podchodzimy do procesu projektowego. A wiecie, od czego on się zaczyna? Od przędzy, od bawełny, od dzianiny, którą sami, nie powiem, że produkujemy, ale sami ją projektujemy. To jest bardzo dobre słowo. Normalnie marki, nie mówię, że wszystkie, ale większość idzie do hurtowni, bierze to, co jest, widzi sto procent bawełna, jest ok, bo ludzie myślą, że jest fajnie, widzą wysoką gramaturę, też myślą, że jest fajnie. To nie jest do końca prawda, kiedyś Wam o tym wspomnę, nie dzisiaj, ale u nas wygląda to zupełnie inaczej. My już od etapu przędzy bawełnianej, później przez dzianinę jest barwione na nasze własne zamówienie. To kosztuje więcej, nie będę tu ukrywał, to kosztuje więcej, ale dzięki temu my mamy kontrolę nad całym procesem produkcji, nad całym procesem uszlachetniania. Musimy założyć za ten materiał setki tysięcy złotych, ale naprawdę jest to warte, żebyście to Wy mogli później docenić i zobaczyć tą jakość. Słuchajcie, moi drodzy, w Nutu mamy dwie linie. Jest to Prime Line i Prime Blank. Zacznijmy może od Prime Blank. Prime Blank jest to linia wysokogatunkowych basiców o wysokiej gramaturze, z tonalnymi haftami bądź tonalnymi nadrukami, zazwyczaj metodą sitodruku. Dzięki temu po prostu możemy podkreślić jakość tych ubrań, tak? I te nadruki nie rzucają się w oczy. Są jeden do jednego zrobione albo z nici, które sami zamawiamy pod kolor naszej dzianiny, albo z farb, które również bardzo trudno często dobrać. Prime Line to nasza druga linia, również wysokogatunkowa, wysokojakościowa, ale tutaj stawiamy nacisk na autorskie grafiki. Jest to również linia, w której chcemy podkreślić wpływ młodych osób, zaprosić ich do współpracy. Linia, w której będą wychodziły różne kolaboracje, kolekcje kapsułowe i nie tylko.
Ten motyw, na przykład tutaj mój misiek, przewija się w różnych akcesoriach w całej naszej marce i to właśnie chcemy podkreślić w Nutu, że nie jest to tylko bluza, nie jest to tylko t-shirt, ale również całość outfitu. Wartym wspomnienia w Nutu są stoki. Wszystkie stoki chcemy mieć przed premierą. Dla nas pre-order jest ostatecznością. Podnosi to koszty przedsięwzięcia, to, że musimy wcześniej wydać pieniądze na materiał, na szwalnię i na wszystkie inne rzeczy, no ale jednak marka musi być premium. Czas dostawy. To coś, co zawsze denerwowało mnie w polskim streetwearze. Na pewno nieraz tak mieliście, nie tylko na grupkach, ale z innymi markami, że zamawialiście daną rzecz, czekaliście na przesyłkę, a ona dochodziła w tydzień, dlatego że nie wiem, ktoś wysyła jeden dzień w tygodniu. W Nutu chcieliśmy z tym skończyć i udało nam się to. Mamy potężny magazyn, który jest w stanie obsłużyć dziesięć tysięcy takich przesyłek dziennie i gwarantować, że wszystkie zamówienia złożone do godziny piętnastej wyjdą tego samego dnia, żebyście nazajutrz mieli swoją ulubioną bluzę bądź t-shirt pod swoimi drzwiami albo w swoim paczkomacie. Gdzie szyjemy? Znajdujemy się teraz w szwalni pod Warszawą. Ideą Nutu jest wsparcie lokalnych przedsiębiorców. Wszyscy mówią, że szyją w Polsce, ale dzięki lokalności mamy większy wkład w produkcję i większą kontrolę nad produkcją. Przyjechać, zobaczyć, jak jest uszyta bluza, zobaczyć, czy na pewno jest to wszystko dobrze zrobione. Dzięki temu Nutu może utrzymać swój status marki premium. Słuchajcie, chodźcie tutaj, pokażę wam materiał. Akurat jest krojona nowa kolekcja Nutu, której nie teraz, ale obserwujcie. Zobaczcie, mamy tu dwa kolory z najnowszej kolekcji i jest to brązowy oraz niebieski, ale nie jest to zwykły brązowy i zwykły niebieski. To, to o czym wam mówiłem. Kolory są barwione na nasze zamówienie. Kosztuje to więcej, ale dzięki temu możemy osiągnąć idealny. Zobaczcie, jest to kolor habru, idealny. Nikt nie ma czegoś takiego. Dodatkowo ten brązowy, nie jest to taki zwykły, byśmy powiedzieli brązowy, ale taki brązowy wpadający w pomarańczowy, miedziany. Widać to idealnie na zbliżeniach. Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Tutaj leżą spodnie, które właśnie zostały odszyte. To są spodnie z naszej następnej kolekcji, która gdzieś za około miesiąc pojawi się w sprzedaży. Jak już teraz mówiłem, mamy tutaj loose fity w następnej kolekcji, to będzie zupełnie inaczej wyglądało. Czekajcie, bo naprawdę jest to sztos, ale właśnie to, spodnie również będą w tym kolorze, więc naprawdę możecie sobie wyobrazić te potężne fity, które będzie można z tym składać. Słuchajcie, kochani, porozmawiamy sobie teraz o tym, czym różnią się bluzy Nutu od bluz innych marek. Na początku widzicie worek. Worek. Pracowaliśmy nad nim długo, może się wydaje, że jest to zwykły worek, ale nie jest to zwykły worek. Jest to worek specjalnie zrobiony dla nas, wielokrotnego użytku, bardzo mocno uszlachetniony, z aksamitnym wykończeniem. I teraz tak, worek został zaprojektowany przez nas specjalnie również po to, żebyście mogli używać go na przykład w podróży. I to jest coś dla sneakerheadów. Ja zawsze miałem z tym problem, jak pakować buty do walizki, które już kiedyś używałem. Ten worek idealnie pasuje, zobaczycie, to jest rozmiar dwanaście U S, pasują nawet jedynki wysokie Jordany, więc każde buty tutaj normalnie wejdą.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o nadruki, w bluzach Nutu zastosowaliśmy sitodruk, ale jest on dodatkowo wzmocniony. Jest to droższe w produkcji, ale dzięki temu bluza może dłużej cieszyć się taką świeżością, bo po prostu nadruk nie odpadnie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o dzianiny w naszych bluzach, jest to dzianina z wykończeniem vintage. Wielu z Was pyta, co to jest ten vintage? Już mówię, jest to bardzo mocno sztywna dzianina z zewnątrz, ale jednocześnie miękka w środku. Jest to wykończenie takie, jakie miały bluzy w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Bardzo długo nad tym pracowaliśmy, żeby właśnie ten efekt otrzymać, ten efekt takiego vintage'u, nieprzesadzonego vintage'u. I teraz zobaczcie, tutaj ta dzianina jest szorstka, jest zupełnie inna niż wszystkie bluzy, które macie, ale wewnątrz jest miękka. Nie jest to bawełna czesana, taki misio byśmy powiedzieli typowy, jest to jednokrotnie czesana, bo dzianina pętelkowa została jednokrotnie uczesana, dzięki temu te dwie rzeczy mogliśmy połączyć razem, i zalety pętelki, i zalety misia. Kieszeń. To kolejny bardzo ważny element w bluzie Nutu. Specjalnie zaprojektowaliśmy ją tak, żeby nie robił się tutaj po prostu taki wielki bąbel z przodu. Na pewno nieraz to tam mieliście. Kupowaliście bluzę, fajnie wyglądała na modelu, ale u Was albo ta kieszeń jakoś rozlazła się, albo po kilku praniach się rozlazła, no i nie wyglądało to po prostu estetycznie. W bluzie Nutu tego nie ma. Kieszeń jest dodatkowo wyprofilowana tak, żeby po, nawet po kilku, kilkunastu praniach nadal wracała do swojego pierwotnego kształtu, który jest po prostu płaski. I tak będzie aż do końca. Kaptur to jest kolejna rzecz, na którą chciałem zwrócić Waszą uwagę w bluzie Nutu. Po pierwsze, idealnie tu widać stacking, on jest naprawdę bardzo fajny i sztywny. Ale tutaj on jest specyficzny, bo jest szeroki. Wiecie dlaczego? Mnie to zawsze denerwowało w bluzach, że kupując jakąś bluzę muszę pozbyć się czegoś innego, na przykład szalika, albo jeśli noszę jakąś biżuterię, to po prostu tego nie widać. W bluzie Nutu zastosowaliśmy tutaj szer- szeroki kołnierz, dzięki temu po pierwsze widać Waszą biżuterię, po drugie, jeżeli macie jakiś szalik czy cokolwiek innego zimą, możecie go spokojnie założyć i naprawdę wygląda to nieźle. Słuchajcie, ważną rzeczą, której Wam nie powiedziałem przy okazji kaptura, są tutaj te dziurki. Są to dziurki, które możecie sami zastosować do własnego sznurka. My nie zastosowaliśmy sznurka, gdyż według nas wygląda to lepiej, ale jeżeli Wy chcecie, nie ma żadnego problemu, możecie przebrać swój własny sznurek. Dodatkowo każda bluza, każdy t-shirt, a nawet każdy szalik posiada customową metkę, która podkreśla status tego, że jest to premium. Ta metka nawet jest wytłoczona w trzy D oraz ma takie aksamitne wykończenie. Jeżeli chodzi o metki, to tutaj doskonale widać różnicę pomiędzy Prime Line a Prime Blank. Metki są inne, one się różnią między sobą, jednakże ich cecha jest taka sama. Są to stuprocentowo ekologiczna bawełna. Dlaczego? Dlatego, że tak, ja zawsze miałem ten problem i wy pewnie też, że metka was drapała, chcieliście to wyciąć, naprawdę był z tym duży problem. Tu tego problemu nie ma, naprawdę, uwierzcie mi, tutaj to tego nie ma. Mieliśmy kilka prototypów metek, te wybraliśmy jako ostatnie. Dodatkowo te metki są tak przyszyte, że możecie sobie zrobić z tego wieszak. Tak, możecie na przykład powiesić gdziekolwiek, czy to jest bluza, czy to jest t-shirt.
Różnicą pomiędzy Prime Line i Prime Blank jest również tonalny haft. W Prime Line mamy haft Nutu, a w Prime Blanku N T. Podkreślę to po prostu różnicę linii i produkt premium. Słuchajcie, muszę wspomnieć o promocji, którą mamy teraz na Nutu. W związku z miesiącem premiery wszystkie rzeczy obniżone są około sto złotych, czyli bluzy kosztują dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych, dwieście siedemdziesiąt dziewięć, a koszulki sto dwadzieścia dziewięć. Jest to fajna okazja, żeby zapoznać się z naszą marką i z naszą jakością. Ponadto, <laughs> uwaga, tak, bo jeszcze więcej, do zamówień powyżej czterystu złotych jest brelok gratis, brelok również jest premium, metalowy, naprawdę bardzo fajny. Powyżej sześciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu dodawany jest token N F T NutufAM, który zapewni Wam w przyszłości dostęp do premierowych, kapsułowych kolekcji wcześniej. Jeszcze na sam koniec kilka pytanek zadałem dzisiaj na Instagramie. Wam pytanie, co byście chcieli wiedzieć o Nutu. Wybrałem sześć z nich. Pierwsze to jest, czy rzeczy będą limitowane. I tu mogę powiedzieć tak, że większość rzeczy, które mamy, one nie będą limitowane, ale nie wykluczamy tego. Będzie kilka kolorów, kilka rzeczy, kolaboracji, które rzeczywiście będą limitowane i będzie to zaznaczane przy każdej z nich. Czy będzie więcej ubrań? Yy, tak, będzie dużo więcej ubrań, dlatego że ideą Nutu jest to, żeby nie było tam pięciu bluz na krzyż i pięciu t-shirtów, tylko dużo, dużo więcej, żeby każdy mógł wybrać coś dla siebie w wielu kolorach, w wielu wariantach. Już za niedługo, myślę, że za dwa miesiące wprowadzimy kolejny drop kolejnych produktów, które będą zupełnie inne. Zresztą pokazywałem Wam je wtedy w szwalni. Dlaczego nie ma kartonów na ubrania? To jest fajne pytanie w sumie, bo myśleliśmy nad nim. Pomyślicie, marka premium powinny być kartony na ubrania. Powiem tak, między nami, koszt kartona na ubrania, kartonu w sumie, który jest jakością podobny na przykład do kartonów wielkich marek jak Louis V i Gucci, jest około dwudziestu, trzydziestu, nawet czterdziestu złotych. Ja z własnego doświadczenia wiem, że bluzy, które otrzymywałem w kartonie bądź koszulki, te kartony lądowały po pewnym czasie w śmietniku. Na początku leżały sobie gdzieś, ale później w śmietniku. Bo powiedzcie sobie szczerze, ile razy do kartonu włożyliście z powrotem bluzy? No właśnie, dlatego tutaj zastosowaliśmy wielokrotnego użytku foliopak, który zresztą Wam pokazywałem. On jest specjalnie dla Was, dla mnie, dla sneakerheadów. Czy będzie wysyłka za granicę? Już Was w tym momencie mogę zapewnić, że tak, będzie wysyłka za granicę, a nawet więcej. Nasze rzeczy będą dostępne za granicą, czy to w różnych magazynach, czy w różnych sklepach. Już prowadzimy takie rozmowy, dlatego że mamy kilka kolekcji do przodu, wszystko zaplanowane i naprawdę odzew jest niezły. Nie chcę nic zapeszać, ale tak, będziemy za granicą, na pewno w Europie. W tym filmie chciałem Wam pokazać, czym jest Nutu i czym jest Nutu teraz, jakie są jego założenia. Wspominałem również o tym, że jesteśmy na początku naszej drogi i chcemy wspierać młode talenty, więc jeżeli to Ty robisz coś naprawdę fajnego, nie wiem, rysujesz, malujesz, cokolwiek, widzisz siebie w Nutu, napisz. Na dole w opisie tego odcinka jest kontakt. Pozostałym naprawdę dziękuję za to, że byliście tutaj ze mną podczas tego odcinka. Mam nadzieję, że troszkę Wam wszystkiego nakreśliłem.
E, I co? I widzimy się, mam nadzieję, na jakiejś fajnej stacjonarnej premierze Nutu. Wbijajcie do Nutu, na dole jest link. I co? No i ja mogę jedynie Wam podziękować, bo to dzięki Wam udało się to wszystko, dzięki Wam nadal tu jestem i dla Was chcę to wszystko robić.